Zmyj makijaż tu i teraz, no i dostaniesz nagrodę.
Nie, dziękuję.
No dobra. Cześć! Zmyj makijaż tu i teraz, no i otrzymasz nagrodę.
Spróbujemy.
Na serio? No, proszę bardzo. Mamy tutaj chusteczki, wszystko, co jest potrzebne. Coś tu się dzieje. Nie możecie sobie wyobrazić, na ile długo my szukaliśmy takiej osoby. Ale ona jest piękna i bez makijażu. Po prostu wow. Pani przepięknie wygląda. No i właśnie za taką odwagę to pani na pewno musi dostać bardzo fajny prezencik, więc ostrygi, no i butelka rosé. No cześć, jestem tutaj z prezencikami i butelka rosé.
Dziękuję.
A my was zapraszamy jeszcze raz do Białego Nalewu i dziękuję bardzo pani za to, że pani uczestniczyła w czymś takim.
Dziękuję.
Do widzenia! No a za oznaczenie Białego Nalewu w waszej relacji w każdy czwartek dostajecie darmowy cydr. Obserwujcie nas po więcej.